Cześć, dzisiaj krótki filmik na temat demontażu drzwi, boczka drzwi Toyota Avensis T25. Zaczniemy od podważenia sobie wszystkich zaślepek, przycisków. Zaczniemy na przykład od obudowy klamki. Pod nią jest schowana śrubka. Polecam podważyć tutaj od góry. To od razu wychodzi, nie ma oporu. Zespół do sterowania szybami. Podważamy tutaj. Nie polecam podważać od tej strony, gdyż tutaj jest metalowy zatrzask. Jeśli podważymy w złym miejscu, to po prostu pęknie. Podważamy w tą stronę i wyciągamy do przodu. O tak. Gdyż tutaj, jak zobaczymy, są takie... To wchodzi nam tutaj, nie? Pyk, odłączamy. Włączamy wtyczkę. Dobrze. I następny krok to przycisk. Przycisk od paliwa, otwierania klapki. Jeszcze nigdy nie wiem, od której strony lepiej to robić. Już coś tam puszcza. Ok, mamy go wyjętego. Wpinamy kosteczkę. Teraz światełeczko. Światełeczko tak samo podważamy. Wpinamy kostkę. Światełko mamy na miejscu. Dobra. Teraz musimy odkręcić wszystkie śrubki. Zaczniemy od dziesiątki. Wkładamy sobie tutaj pod kątem. Musimy nacelować na śrubkę. Nie jest to takie proste jej. Ale... Okej, skoczyło. Dodam, żeby tutaj troszeczkę pokręcić, gdyż ten wkręt jest dość długi. Od razu go wyjmiemy całego. Ok. Tutaj on jest właśnie takich rozmiarów. Teraz bierzemy sobie śrubokręt. Musimy odkręcić tutaj jedną śrubeczkę. Jest krótka. Taka. I ostatnia będzie od klamki.
O, taka malutka. Teraz, jak już mamy wszystko odkręcone, nic tylko szarpać dookoła po obwodzie, aż puści. O, puściło momentalnie. Tutaj jeszcze radzę wam uważać, że są też takie zatrzaski do klamki. Tutaj. Widać, trzeba zadbać o to, żeby one na pewno się schowały, a nie parły nam o klamkę, bo klamka jest przyczepiona i ona teraz aktualnie nie rusza się, nie? Dopiero jak zdejmiemy boczek, to wtedy możemy ją zdjąć. Zostawiłem trójkącik, bo w przeciwieństwie do poprzednich wersji Avensisa, jak na przykład T22, tutaj trójkącik zdejmujemy dopiero po zdjęciu boczka. On nam się tutaj chowa pod boczek i nie da się go wymienić bez zdejmowania. Także zatrzepy nam puściły. Kombinujemy, żeby nam tutaj puściło też przy szybie. O, i mamy boczek zdjęty. Operacja bardzo szybka, bardzo łatwa. Potrzebny nam tylko krzyżak, jakiś nożyk i dziesiątka z długą przedłużką. To tyle, dziękuję za uwagę.